Szanowni Państwo, drodzy widzowie, dzisiaj top piki spółek giełdowych na 2026 rok. Zapraszam do materiału. Przeanalizujemy sobie dzisiaj rekomendacje największych domów maklerskich, jak chodzi o spółki z polskiej giełdy oraz top piki, rekomendacje innych influencerów giełdowych największych. Jako że jesteśmy małym kanałem, a ja nagrywam ten film 2 stycznia, to większość już swoje rekomendacje wypuściła, więc mamy tę przewagę, że możemy zebrać wszystkie te rekomendacje domów giełdowych, influencerów giełdowych, finansowych, zebrać je wszystkie razem, podsumować tak, żebyś ty, szanowny widzu, nie musiał sam tego wszystkiego szukać, czytać, oglądać. My to zebraliśmy dla Ciebie. To, co najważniejsze na start, no to top piki największych polskich domów maklerskich. 9 największych polskich domów maklerskich. Są to analizy profesjonalnych analityków giełdowych, więc to jest najważniejsze. Tutaj korzystamy z posta na Xie, na Twitterze Mariusza Hojda. Mariusz Hojda przygotował taką ładną grafikę i z tej grafiki będziemy korzystać. Więc tak, domy maklerskie, 9 domów maklerskich, mBank, Noble Bank, Santander, BOŚ, PKO BP, PKO, Erste i tak dalej. Te 9 największych domów maklerskich dało już swoje rekomendacje na cały rok 2026. No i co jest tutaj najciekawszego, no to to, że na pierwszym miejscu, jak chodzi o te rekomendacje, 9 na 9 domów maklerskich rekomenduje na przyszły rok LPP. LPP jest jako jedyne w samym środku, wszystkie 9 na 9 domów maklerskich rekomenduje LPP. Na drugim miejscu z rekomendacją 6 na 9 domów maklerskich jest Benefit System, czyli ta firma od Multisporta. Na kolejnym miejscu już z 5 wskazaniami jest kilka firm i wśród nich jest KGHM, Dino, CD Projekt, Żabka, BNP Paribas, Alior Bank, CyberFox i Murapol. To są te spółki, które wskazało 5 na 9 domów maklerskich, tych największych domów maklerskich, analityków z tych domów maklerskich. 4 domy maklerskie wskazały takie spółki jak PKO, InPost, Rainbow, Mobruk, Captor, AB, Neuca, Allegro. 3 wskazania to jest Intercars, XTB, Develia, Atal, Polsat Plus.
Dwa wskazania, tu już jest dużo firm. Diagnostyka, Kruk, Bank PKO, Santander, Orange Polska, Dom Development, Vercom, Wirtualna Polska, Oponeo, Ryvu Therapeutics, Grupa Unibep, Seko, Warwik, Bioceltics, Amica, Selvita, Enter Air, Archicom i Archicom. Wskazanie przez co najmniej jedno biuro maklerskie to już jest bardzo wiele tych różnych spółek. I to jest najważniejsze, co jest, jak chodzi o rekomendacje, bo to są rekomendacje profesjonalnych analityków, aczkolwiek trzeba przyznać, że są one bardzo bezpieczne. Skąd na przykład na pierwszym miejscu LPP wskazane przez wszystkie domy maklerskie? Ano stąd, że jest to bardzo duża, bardzo stabilna spółka, która ładnie się rozwija i pewnie będzie się rozwijać zgodnie z, zgadzam się pod tym względem z analitykami profesjonalnymi domów maklerskich oczywiście. Natomiast czy to będzie jakiś rewolucyjny wyskok, jakiś rewolucyjny wystrzał, czy to ta spółka osiągnie zysk na poziomie kilkudziesięciu, 100%, no to jest to w zasadzie bez szans. Zresztą swoją drogą, szanowni Państwo, drodzy widzowie, na koniec tego filmu będą również moje top piki, moje wskazania. Więc oglądajcie do końca. Więc to jest bardzo ciekawe, że te domy maklerskie w dużej mierze się pokrywały, aczkolwiek nie w pełni, bo część z tych, bardzo duża liczba spółek jest wskazana tylko przez jeden dom maklerski. Ale co do LPP, że wszyscy są zgodni, no to jest absolutny faworyt. Natomiast oprócz tego jest jeszcze na przykład bardzo wielu influencerów zajmujących się giełdą i wśród nich obejrzałem większość predykcji, które były na YouTubie do dnia 2 stycznia, tak żebyś ty, szanowny widzu, nie musiał tego robić. Więc na przykład Zawód Inwestor, jeden z najpopularniejszych kanałów giełdowych, 173 tysiące subskrypcji. Zapraszam, jak ktoś chce zobaczyć szczegółowo, bo zwłaszcza że na swoim filmie omawia szczegółowo i argumentuje, czemu wskazał tę, a nie inną spółkę. I co wskazał Zawód Inwestor? Zawód Inwestor wskazał firmę Cognor Holding SA, Digital Network, Synectic, Cyberfolks, LPP również, tak jak i wszyscy analitycy, i Mobruk. Oraz Zawód Inwestor wskazał SWIG 80. Dalej mamy na przykład wywiady na kanale Marcina Podlaskiego. Tam na przykład wywiadu udzielał Longterm. Również zapraszam na film oczywiście. I co wskazał Longterm na wywiadzie u Marcina Podlaskiego? Longterm wskazał Passus SA, DataWalk, CD Projekt, Sonka, Consoleway, President Studio i Ten Square Games. To są bardzo ciekawe wskazania, gdyż są to bardzo małe i relatywnie mało płynne spółki w większości i przez to są bardzo ciekawe. Tak naprawdę mało z tych wskazań pokrywa się ze wskazaniami innych influencerów giełdowych, tudzież analityków giełdowych. Na kanale Marcina Podlaskiego również była rozmowa z influencerem twitterowym, Xowym, pierwszy raz chyba na YouTubie z tego co słyszałem, z DamianInwestorX. I on wskazał na tym filmie, na tym wywiadzie również 7 spółek, które poleca na rok 2026 jego zdaniem. I tu jest tak: CD Projekt, Benefit System, XTB, Mobruk, Creotech Instruments, Enter Air i Murapol. Oprócz tego obejrzałem również wskazania film Konrada Książka, też bardzo popularnego influencera giełdowego. 35 tysięcy subskrypcji, natomiast regularne wyświetlenia kilkanaście tysięcy na każdym jednym filmie tak naprawdę, więc bardzo popularny influencer giełdowy, youtuber giełdowy. I oczywiście zapraszam również na jego kanał, na jego film, żeby zobaczyć, dlaczego te, a nie inne spółki on poleca. I on poleca tak: Synektik, Dino, Mobruk, Digital Network, Cyberfolks, Vercom, Creotech Instruments, Scanway, Unimot i Decora. I jeszcze oprócz tego na YouTubie Inwestor na etacie wskazał też 7 spółek, to jest 7 tysięcy subskrypcji. Zapraszam na jego kanał oczywiście, żeby dowiedzieć się, jakie to są spółki. No i tak, Inwestor na etacie wskazał Orlen, Voxel, Wirtualna Polska, Huge Games, XTB, Atal i Selena. Oprócz tego na Xie znalazłem wskazania Łukasz on GPW i Łukasz on GPW wskazał takie firmy jak Amica, Cognor, Mobruk, Passus, Develia, Intercars i Enter Air. Jak widzicie, częściowo już się te spółki pokrywają. Zarówno pokrywają się wskazania konkretnych influencerów giełdowych, jak i wskazania dom maklerskich ze wskazaniami influencerów giełdowych. I to wszystko mamy zestawione. Natomiast jeszcze oprócz tego ciekawą rzecz sobie weźmiemy, mianowicie weźmiemy sobie wskazania inwestorów indywidualnych, prywatnych inwestorów indywidualnych na zamkniętej grupie Marcina Podlaskiego na Facebooku, na którą tę grupę również oczywiście zapraszam. I tutaj najwięcej wskazań ma CD Projekt, 11% inwestorów na GPW, inwestorów na GPW z grupy facebookowej. Na ten moment w tej ankiecie wzięło udział 1905 osób. 1905 wskazań i z tych 1905 wskazań 11% wskazało CD Projekt, 9% Dino Polska, to są dwa najczęstsze wskazania zdecydowanie. Na kolejnym miejscu jest Mobruk 5% i XTB 4, później XTB 4% i CCC 4%.
Więc to są wskazania inwestorów indywidualnych na grupie facebookowej Marcina Podlackiego. Więc takie są wskazania ludzi, ale myśmy to wszystko, szanowni Państwo, drodzy widzowie. A, jeszcze jedna ciekawostka, co wskazał ChatGPT. Zapytałem również czata GPT o jego wskazania, jego predykcje na 2026 rok, jak chodzi o giełdę polską. I to są wskazania czata GPT, jak chodzi o GPW. ChatGPT 5.2 wskazał LPP, oczywiście jak już by inaczej, Dino, Benefit System, Alior Bank, BNP Paribas, Develia i Murapol, Cyberfox i Ryvu Therapeutics i Oponeo. To wskazał ChatGPT 5.2. Natomiast ChatGPT 5.2 w trybie Thinking, po przemyśleniu tego dokładniej, gdy myślał przez minutę i 19 sekund, wskazał po pierwsze więcej spółek, a po drugie trochę inne spółki wskazał. W tym trybie Thinking ChatGPT wskazał LPP, Dino, Żabka, Allegro, PKO BP, PKO, Alior Bank, BNP Paribas BP, KGHM, XTB, Cyberfox, AB, Budimex, Dom Development, Develia, Atal, Murapol, Archicom, Orange Polska, Cyfrowy Polsat, Diagnostyka, Neuca, Selvita, Scope Fluidics i Captor Therapeutics. Nawet nie wszystkie te spółki znam, zresztą tak samo jak i ze wskazań wcześniejszych, czy to domów maklerskich, czy też influencerów giełdowych, nie wszystkie te spółki znałem. Natomiast jeżeli te dane te spółki pojawiły się we wskazaniach dużych inwestorów, dużych influencerów giełdowych, którzy od wielu lat śledzą giełdę, albo tym bardziej analityków giełdowych, to jest jasny znak, że warto się tym spółkom przyjrzeć. Może niekoniecznie od razu pod wpływem wskazań analityków koniecznie kupować daną spółkę, bo nie wiem, wszyscy wskazali LPP, to teraz muszę kupić LPP. Nie, nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że są to spółki, którym warto się przyjrzeć, skoro zostały wskazane przez profesjonalnych analityków giełdowych albo przez dużych influencerów, którzy od wielu lat są na giełdzie, śledzą giełdę, zajmują się tym zawodowo, albo jako zawodowi inwestorzy, albo jako influencerzy zawodowi, influencerzy giełdowi. Tak czy inaczej śledzą giełdę regularnie, więc warto się temu przyjrzeć. No, to takie zestawienie i w związku z tym, szanowni Państwo, drodzy widzowie, wziąłem Wam, zliczyłem wszystkie te wskazania, zestawiłem razem i zliczyłem. Więc co mamy? Nie zliczałem tych wskazań, które pojawiały się tylko raz. Tutaj, bo ich było bardzo dużo, zarówno wśród tych wskazań przez domy maklerskie, przede wszystkim tam mnóstwo było tych spółek wskazanych tylko przez jeden dom, jedną grupę analityków, jeden dom maklerski, jak i te wskazania przez influencerów giełdowych, jeżeli pojawiły się tylko raz i nie powtórzyły się, to ich nie zapisywałem. Natomiast zapisałem tutaj wszystkie te, o których wcześniej mówiłem, wskazania wszystkich i influencerów, i analityków. Zebrałem razem, zliczyłem każdej tej spółce dałem jeden punkt za jedno wskazanie, czyli wiadomo, maksymalnie 9 punktów za domy maklerskie, w zależności od tego, ile razy były wskazywane, to co pokazywałem wcześniej. Tutaj w zależności od tego, ile razy zostały wskazane, tyle punktów. T1 też zliczałem, jeżeli się pojawiało na przykład przy wskazaniach któryś z influencerów giełdowych, co również zliczyłem, spisałem i zliczyłem razem. To wszystko mam tutaj zliczone, spisane. Co wskazał ChatGPT, co wskazały domy maklerskie i tak dalej. Wszystko to tutaj jest zliczone i to wszystko zliczyłem razem, przepisałem do Excela. No i najwięcej wskazań, bo aż 13 ma LPP. To zasługa w dużej mierze tych domów giełdowych, natomiast nie tylko, bo jak widzicie 13 wskazań, a domów giełdowych było 9, więc 4 influencerów giełdowych również wskazało na LPP. Więc LPP zdecydowany lider na przyszły rok wskazań wszystkich, biorąc ogólnie rzecz biorąc, jest LPP. Na drugim miejscu ex aequo jest CD Projekt i Dino Polska z 10 wskazaniami. A na trzecim miejscu ex aequo jest CyberFolks i Mobruk z 9 wskazaniami. Więc tak się to prezentuje. I teraz tak, jakie są moje wskazania na 2026 rok? Więc przede wszystkim nie jestem analitykiem giełdowym, nie mam żadnych uprawnień doradcy giełdowego, nie mam w tym temacie wykształcenia. Jestem samoukiem, podczas moich inwestycji sugeruję się własną wiedzą, własnym doświadczeniem, natomiast zdobytym poprzez praktykę, poprzez śledzenie, czytanie, słuchanie i tak dalej, a nie poprzez konkretne wykształcenie w tym temacie, więc nie jestem, broń Boże, żadnym doradcą inwestycyjnym. Natomiast jako taką ciekawostkę dam swoje 4 wskazania na 2026 rok i dwa, powiedzmy, takie mocniejsze wskazania długoterminowe. Czyli niekoniecznie, wiesz, przypuszczam, że nie w 2026 roku, że te spółki nie dadzą wielkich zarobków już teraz, ale przypuszczam, że trzymając je, albo kupując teraz, albo trzymając z wcześniejszych czasów, a nie redukując pozycji, jest szansa w przeciągu 5-10 lat na bardzo duży zarobek. Więc tak, te moje predykcje na 2026 rok, no to jest tak, LPP, <laughs> no skoro wszyscy, to i również ja, tak jak mówię, nie jestem specjalistą, ufam specjalistom, aczkolwiek nie do końca. LPP jest w moim portfelu, cały rok ten było, zmieniała się to wielkość tych pozycji, LPP było trudne w tym roku, przez większość roku w moim portfelu miałem na LPP stratę, tak jak mówię, zmieniałem lekko tę pozycję, cały czas ją miałem, natomiast lekko ją zmieniałem w trakcie roku. Generalnie nie przez większość roku miałem stratę na LPP. Dopiero na koniec roku, tak jak mówiłem w filmie o podsumowaniu portfela, który jest w naszym kanale, polecam zobaczyć, dopiero na koniec roku LPP odrobiło te straty i koniec roku, rok skończyłem z zarobkiem na LPP, niedużym, ale zawsze z zarobkiem, a nie na minusie, to jest super. Więc ja LPP mam, już wcześniej miałem, już sobie wcześniej sam osobiście przeanalizowałem LPP i LPP w moim portfelu ma być taką dużą spółką, spółką z GPW, która będzie trochę zmniejszała wahania tego portfela. Przynajmniej z założenia, aczkolwiek wiadomo, jak na giełdzie różnie bywa, nie mam szklanej kuli, więc też nie wiem, jak będzie. Takie jest założenie LPP. LPP jest dużą spółką. Sam korzystam z sklepów Reserved, Sinsay czasem i House, Cropp, wiadomo. Myślę, że to są dobre, jak na tę cenę produkty, więc myślę, że spółka dalej będzie się rozwijać. Zresztą wszystko na to wskazuje. Tak jak mówię, wszyscy analitycy giełdowi też wskazali LPP i ja się akurat z tym wskazaniem jak najbardziej zgadzam. Drugą spółką jest CD Projekt. CD Projekt, myślę, że 2026 rok będzie naprawdę bardzo mocny dla CD Projektu, gdyż już końcówka 2025 roku okazała się rewelacyjna. Wyniki przebiły cały konsensus, wszystkie analizy wcześniejszych analityków, wcześniejsze analizy analityków, więc nie ma powodu, by 2026 rok nie był po prostu mocniejszy dla CD Projektu. Sam osobiście wierzę w tę spółkę i planuję ją trzymać długoterminowo, a nie tylko do końca 2026 roku, ale również dłużej. Natomiast wiem, jestem święcie przekonany, że CD Projekt to jest ten rok CD Projektu. Ruszy na poważnie kampania reklamowa Wiedźmina 4. Pojawią się prawdopodobnie w tym roku też pierwsze informacje takie już konkretne o Cyberpunku 2. To już jest kolejny element wzrostowy. Mówi się o jakimś nowym dodatku do Wiedźmina 3, który ma być łącznikiem między Wiedźminem 3 a Wiedźminem 4. Nie wiem, na ile to prawda, natomiast jak się to potwierdzi, to jest kolejny prowzrostowy komunikat. Więc bardzo dużo bardzo mocnych rzeczy, a jeszcze nie będzie premiery, więc jeszcze to ryzyko, że premiera będzie nieudana, że gra rozczaruje, jeszcze nie ma w tym roku tego ryzyka, bo prawdopodobnie premiera będzie w 2027 roku. Tak chyba jest to przewidywane. Kolejnym moim wskazaniem, i tutaj będę wyjątkowy, bo nikt nie wskazał tej firmy dotychczas, będzie Śnieżka. Dlaczego Śnieżka? Po pierwsze, wielu mówi o tym i się z tym częściowo zgadzam, że rok 2026 będzie rokiem konsumenta, że konsument zaczyna zarabiać więcej niż wzrost zarobków zaczyna być wyższy niż inflacja. Konsument czuje się coraz bezpieczniejszy, spadają stopy procentowe, jest łatwiejszy kredyt, więc to się może przełożyć na budowę mieszkań, remonty i tego typu rzeczy. Śnieżka, wiadomo, farby Śnieżka, Vidaron i tak dalej.
To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, jeżeli by, to jest spółka, którą trzymam w swoim portfelu, gram nią pod zakończenie wojny. Jeżeli wojna się zakończy, to na Ukrainie również zacznie się odbudowa. Zakończy w jakiś sposób, mówię o jakimś przerwaniu takim długotrwałym, zawieszeniu broni długotrwałym. Nie wiadomo, czy to będzie, natomiast to jest spółka, którą w tym kontekście trzymam, gdyż Śnieżka jest bardzo mocna również na Ukrainie jako marka, jako firma. Jeżeli doszłoby do przerwania wojny na Ukrainie, zakończenia wojny na Ukrainie, to jest bardzo mocny prowzrostowy motyw dla Śnieżki. A nawet jeżeli to się nie wydarzy, to myślę, że sam mocny konsument w Polsce przyczyni się do dużych zysków Śnieżki. W zeszłym roku w moim portfelu Śnieżka praktycznie nie dała nic zarobić, poza dywidendą, tam bodajże 1% na plusie, więc to jest niewielki zarobek. Natomiast trzymam ją i spodziewam się, że właśnie teraz, ten 2026 będzie rokiem Śnieżki. No i co? To są moje trzy wskazania, jak chodzi o spółki. Natomiast jeszcze mam jedno wskazanie, mianowicie SWIG 80. W 2025 roku WIG20, czyli 20 największych spółek, zarobiło 40%. W tym samym czasie SWIG zarobił 20%, a są to mniejsze spółki z o wiele większym potencjałem wzrostowym. I jako że właśnie ten konsument ma być mocny, jako że mają być dopływać do Polski pieniądze z KPO, a w SWIG-u jest na przykład sporo firm budowlanych, spodziewam się, że WIG20 po tych ogromnych wzrostach nie będzie w tym roku już rosnął aż tak dynamicznie jak w poprzednim. Nie spodziewam się też, żeby spadał, bo wszystko wskazuje na to, jeżeli się nic nie wydarzy, że w dalszym ciągu WIG20 będzie rosnął, natomiast myślę, spodziewam się, że będzie rosnął o wiele, wiele słabiej. Więc sam osobiście, pomimo tego, że w moich wskazaniach są dwie spółki z WIG20, to poza tymi dwoma spółkami prawdopodobnie nie będę się w ogóle skupiał, obserwując spółki na WIG-u 20, tylko na mWIG-u 40, sWIG-u 80 i w przypadku nawet sWIG 80 waham się, czy pierwszy raz nie kupić ETF-u na sWIG 80, aczkolwiek chyba nie, zastanowię się nad tym jeszcze. Na pewno właśnie będę bardzo szczegółowo, dokładnie analizował te spółki z sWIG 80. Myślę, że jest tam wiele ciekawych perełek. Nie mam ich jeszcze na tyle dobrze przeanalizowanych, żeby móc coś konkretnego wskazać, natomiast to jest praca na ten rok właśnie. Więc to są moje wskazania na rok 2026. Tak jak mówię, nie jestem analitykiem, nie wiadomo, czy się potwierdzą. LPP, CD Projekt, Śnieżka i sWIG 80. A moje wskazania długoterminowe, coś, co jestem przekonany, że jeżeli się nic nie wydarzy, to oczywiście ryzyka są zawsze, w każdej jednej spółce są ryzyka, trzeba je brać pod uwagę i trzeba je być ich świadomym, sobie je przeanalizować. Natomiast to, w co ja wierzę, że się wydarzy długoterminowo, oprócz tych wskazań na 2026 rok, tylko bardziej długoterminowo, no to jest diagnostyka. Przy czym konkretnie w 2026 roku spodziewam się, że diagnostyka będzie relatywnie słaba. Po pierwsze, diagnostyka jest obecnie droga. Jest po bardzo mocnych wzrostach w tym roku. Dopiero co debiutowała w tym roku, natomiast już bardzo mocno wzrosła w ostatniej w ostatniej części roku, więc jest po bardzo dużych wzrostach, więc jest droga, wszystkie wskaźniki ceny wskazują na to, że diagnostyka jest na ten moment drogą spółką, więc to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że są problemy z NFZ-em, są problemy z finansowaniem NFZ-u i jest ryzyko, że NFZ będzie ciął koszty, a diagnostyka oprócz tego, że korzysta na klientach indywidualnych, którzy mogą przyjść indywidualnie, bez żadnych skierowań, zapłacić, zrobić sobie badania, to w dużej mierze diagnostyka korzysta na kontraktach z NFZ, na różnych zleceniach przez firmy działające w ramach NFZ-u. I spodziewam się, że ten rok może być słaby dla diagnostyki, dlatego nie dałem jej we wskazaniach, chociaż pojawiała się również diagnostyka we wskazaniach domów giełdowych i influencerów. 4 razy się pojawiała diagnostyka. Natomiast ja się spodziewam, że diagnostyka w tym roku może być słaba, ale to tym lepiej, bo to może się okazać tym lepszą okazją zakupową. Tak jak mówię, w długiej perspektywie myślę, że ten biznes jest bardzo stabilny, bardzo dobrze prosperuje, jest dobrym biznesem, a branża jest branżą przyszłościową, społeczeństwo się starzeje, więc diagnostyka jest moją predykcją długoterminową, a drugą predykcją długoterminową, tylko że jest bardziej ryzykowną jeszcze niż diagnostyka, jest XTB w dalszym ciągu. XTB stanowi dużą część mojego portfela relatywnie giełdowego i myślę, że ten model rozwoju XTB, który obecnie ma miejsce, czyli bardzo dynamiczny wzrost liczby klientów, bardzo agresywna kampania reklamowa, rozwój na wiele rynków w różnych krajów i to bardzo często tych krajów rozwijających się, to jest, myślę, bardzo dobry punkt wyjścia do tego, żeby XTB w przyszłości stało się naprawdę dużą spółką międzynarodową, światową. A w związku z tym bardzo dużo da zarobić, jak ten pułap osiągnie, bo jeszcze na nim nie jest, jeszcze nie jest taką ogromną spółką międzynarodową, dopiero jest na etapie dążenia do tego. Więc to są moje predykcje, natomiast nie warto się do nich bardzo mocno przywiązywać, nie jestem specjalistą, natomiast te wskazania domów maklerskich i bardziej zaawansowanych influencerów giełdowych czy zawodowych inwestorów, myślę, że warto prześledzić. Warto się zapoznać z tymi spółkami, które były wskazywane więcej niż raz, wszystkimi, żeby je śledzić samemu, żeby sobie je przeanalizować, sprawdzić fundamenty tych spółek, no bo może akurat to są dobre wskazania. Tę listę, kto, co i tak dalej, umieszczę w linku do pobrania i tego Excela, jak Państwo chcecie, to umieszczę w linku do pobrania sobie pod tym filmem, a oprócz tego na naszym Facebooku Człowiek Myśli Pieniądze też zamieścimy posta z rozpisanym tym, kto co wskazał i ile było tych wskazań. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.
Deep in Media Grzegorz Komorowski. Animacja, montaż wideo, strony internetowe i wiele więcej. Dowiedz się wszystkiego na deepinmedia.com.